Cześć! Chciałam Wam powiedzieć, że do naszej oferty wprowadzamy moskitierę D I Y. Dzisiaj pokażę Wam, jak ją złożyć, a potem ją zamontować. Od nas w opakowaniu otrzymacie profilę, siatkę, uszczelkę, uchwyt, narożniki, jednorazowy przyrząd do wciskania uszczelki i tak zwane motylki. Przyda się Wam przede wszystkim ostry nożyk, wkrętarka bądź śrubokręt. W pierwszej kolejności rozłóżmy sobie nasze listwy, żeby sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Pamiętajcie, że od zewnętrznej strony musi być tak zwany kołnierz. Wkładamy narożniki. Teraz przymierzamy naszą siatkę. Rozmiar jest odpowiedni, czyli możemy przystąpić do montowania uszczelki. Uszczelkę zaczynamy montować od narożnika, wciskając ją tą stroną jednorazowego przyrządzenia, które dostaniecie od nas. Pamiętajcie, że po pierwszym wkliknięciu uszczelki musicie delikatnie napinać moskit-, siatkę moskitiery, natomiast nie może ona być zbyt luźna, żeby nie falowała na wietrze i zbyt mocno naciągnięta, żeby też nie wciągała do środka profili. Następnym elementem, który musimy zamontować w naszą siatkę, jest to uchwyt. Montujemy go w, w, na środku naszej moskitiery, tak żeby wcisnąć w niego uszczelkę. Jak już uszczelkę wcisnęliśmy w naszą moskitierę, czas ją obciąć. Delikatnie ostrym nożykiem nacinamy i dociskamy we wszystkich narożnikach uszczelkę. Następnie nożyk. Delikatnie przytrzymujemy siatkę przy samym profilu, nacinamy przy uszczelce i odcinamy siatkę. Jak już siatkę obcięliśmy, możemy przystąpić do montowania motylków. Bardzo ważna informacja. Pierwszy motylek, który jest vis-a-vis naszego uchwytu, musi być przymocowany na sztywno. Czyli tak, żeby się nam nie przesuwał, nie ruszał. Pozostałą część motylków montujemy luźno, zaraz Wam pokażę jak. I właściwie to tyle. Moskitiera jest już gotowa do montażu. Przystępujemy do montażu. Łapiemy za nasz uchwyt na dole, ten motylek u góry sztywny. Wsuwamy przez otwór okienny. Przeciskamy przez naszą uszczelkę moskitierę. Motylek dolny musimy odchylić i dopiero teraz usztywniamy pozostałe motylki w moskitierze. Moskitiera jest już sztywna. Siatka napięta, gotowe. Po więcej informacji skontaktujcie się z nami. Zapraszam do usłyszenia.